Na trybunach Kolporter Areny przy ulicy Ściegiennego było głośno, radośnie i wielobarwnie. Wszystko to za sprawą kibiców zespołów biorących udział w finałach piłkarskiego turnieju dla gimnazjalistów MiniEuro dwa tysiące szesnaście, którego organizatorami kolejny raz są redakcja Echa Dnia i Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. Tegoroczna rywalizacja przebiegać będzie w atmosferze zbliżających się Mistrzostw Europy w piłce nożnej dwa tysiące szesnaście, rozgrywanych na przełomie czerwca i lipca we Francji. Sam turniej MiniEuro, największe sportowe wydarzenie tego rodzaju w naszym kraju, ma też nieco inny wydźwięk, bowiem ma promować przyszłoroczne święto europejskiego futbolu, czyli organizowane w Polsce Mistrzostwa Europy drużyn do lat dwudziestu jeden. Jednym z miast gospodarzy będą właśnie Kielce, które do tego bardzo ważnego wydarzenia intensywnie się przygotowują.
Jesteśmy po kolejnej wizycie UEFA oraz przedstawicieli P Z P N-u w Kielcach i w tym momencie mogę powiedzieć, że stan przygotowań jest ogólnie dobry. Oczywiście są pewne rzeczy, nad którymi musimy jeszcze pracować, są projekty, które dopiero zaczną się, e, po wakacjach we wrześniu tego roku. Natomiast to, co w tym momencie robimy, to, co w tym momencie przygotowujemy, jest na etapie dobrym. Także jest jeszcze trochę pracy.
Pierwsze wrażenia naszych gości są bardzo pozytywne i jesteśmy na podobnym etapie przygotowań co do inne miasta.
Wracając do finału turnieju MiniEuro dwa tysiące szesnaście, należy wspomnieć, że biorą w nim udział drużyny z gimnazjów z całego województwa świętokrzyskiego, w sumie dwadzieścia cztery zespoły. Jako pierwsze na murawę Kolporter Areny wybiegły drużyny Rumunii, czyli Samorządowego Gimnazjum numer jeden z Buska Zdroju i Francji, czyli Gimnazjum w Małogoszczu. Kolejne mecze turnieju rozgrywane będą też na innych obiektach sportowych, a jego finał odbędzie się ósmego czerwca na boisku w Sitkówce Nowinach. Patronat honorowy nad turniejem objął między innymi prezydent Kielc Wojciech Lubawski.